Cześć, Marcin Kopczyński, Targos kropka p l. Dziś pokażę Ci, w jaki sposób przekierować domenę na inną domenę, wykorzystując wyłącznie Cloudflare. Ma to tego typu zaletę, że przekierowujesz również domenę w wersji z certyfikatem S S L, czyli wszystkie adresy H T T P S. Aby to wykonać, musimy mieć poprawnie dodaną domenę do konta Cloudflare. Wystarczy w stu procentach wersja darmowa. Następnie przechodzimy do Rules, zasady oraz Redirect Rules. W wersji darmowej mamy dziesięć możliwych przekierowań, nam wystarczy w zupełności jedno. Wybieramy opcję Create Rule, następnie nadajemy nazwę tej regule. E, ja to zawsze robię w ten sposób, że dodaję datę, w której dodaję regułę. Dzięki temu historycznie będzie łatwiej mi później dojść do tego, kiedy jakie zmiany były wykonywane. I tutaj dodamy na przykład przekierowanie na bat kropka p l, bo taki jest nasz cel. A następnie wybieramy All Incoming Requests, bo chcemy przekierować całą domenę wraz ze wszystkimi subdomenami. Następnie wybieramy statyczne, wybieramy opcję U R L, którą chcemy, aby to do nas kierowało i w naszym przypadku będzie to domena bat kropka p l. Wybieramy następnie status code, czyli rodzaj przekierowania. Tutaj proponuję pozostawić trzysta jeden. Oznacza to, że domena, z której przekierowujemy, czyli w naszym przypadku sklep bat kropka p l, nie będzie już istniała i chcemy, aby Google traktował nowy adres docelowy bat kropka p l jako zastępujący tą starą domenę. Dzięki temu zyskujemy również tutaj moc S E O, nazywajmy to w ten sposób, e, czyli wszystkie linki kierujące do domeny sklep bat kropka p l będą przenosiły przynajmniej częściowo, e, moc swoich linków na domenę naszą docelową bat kropka p l. Gdybyśmy użyli innych rodzajów przekierowań, nie miałoby to takiego efektu. Nie będę teraz o wszystkich mówił, ale jest taka możliwość. Następnie mamy Preserve Query String. Tego nie zaznaczamy, dlatego że jeżeli byśmy mieli w naszym adresie sklep bat kropka p l łamane na i tutaj jakieś elementy dodatkowe, to one by również zostały przekierowane na tą naszą domenę bat kropka p l, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby to po prostu było przeniesione w stu procentach i przekierowało wszystkie podstrony, wszystkie parametry, wszystkie subdomeny do naszej strony głównej bat kropka p l. Klikamy Deploy.
I w tym momencie działa to natychmiastowo. W jaki sposób możemy sobie zweryfikować to, czy nasza domena została poprawnie przekierowana? Możemy oczywiście robić to wpisując sklep bat kropka p l na różne sposoby, aby to przetestować. Jest jednak jeszcze jedna możliwość. My przygotowaliśmy na nasze wewnętrzne, co prawda, potrzeby taki mechanizm weryfikujący wszystkie możliwe kombinacje domeny z różnymi rodzajami podstron, parametrów, subdomen, tak aby sprawdzić, czy na pewno przekieruje to w odpowiednie miejsce, bo błędne przekierowania są bardzo częstym problemem w momencie, kiedy zmieniamy na przykład domenę sklepu czy naszej strony internetowej lub też kiedy kupujemy jakąś domenę po to, żeby przekierować ją na naszą główną stronę. I nasza weryfikacja polega na tym, że wykorzystujemy taki skrypt, który przygotowaliśmy. Wpisujemy tutaj nasz sklep bat kropka p l, bo taki jest nasz adres, który chcemy przekierować. Następnie nasz skrypt automatycznie sprawdza pod różnymi końcówkami adresu, ze slashem, bez slasha, z jakimś, jakąś kategorią czy podstroną dodaną, kilkoma zagnieżdżeniami, z parametrami i sprawdzamy, jaki jest kod przekierowania zwrócony i gdzie jest dokładnie przekierowanie oraz dodatkowo jeszcze ile przekierowań rzeczywiście było wykonanych, bo czasami jest kilka pod rząd wykonywanych, w zależności od konfiguracji docelowej domeny, w tym przypadku bat kropka p l. Tutaj nasz test pokazał, że przekierowanie zostało wykonane w stu procentach poprawnie, czyli wszystkie możliwe adresy powstałe w ramach domeny sklep bat kropka p l zostały poprawnie przekierowane na domenę bat kropka p l. I dzięki temu mamy pewność, że to, co wykonaliśmy na naszej domenie sklep bat kropka p l jest prawidłowe. I teraz cały ruch, który jest kierowany na domenę sklep bat kropka p l, będzie kierował na bat kropka p l i zyskamy także jakieś punkty, tak to kolokwialnie, kolokwialnie nazwijmy, z punktu widzenia S E O. I to tyle. Jeżeli potrzebujesz pomocy w konfiguracji Cloudflare lub testów konfiguracji Twoich domen, zapraszamy na targos kropka p l. Do usłyszenia. Cześć.